Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś jest środa, szóstego lutego. Zofia Miller, rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. W ubiegłym roku zakończyły się prace związane ze skanalizowaniem ulicy Zjednoczenia Narodowego w Jeleniej Górze. Do tej pory jednak mieszkańcy czekają na nową nawierzchnię, zerwaną podczas wykonywania robót. Komitet Obrony Dolnośląskich Linii Kolejowych podejmuje szereg działań w celu przywrócenia połączenia między Jelenią Górą a Lublinem. W sprawę zaangażowały się także związki zawodowe i posłanka Marzena Machałek. Jeszcze co najmniej miesiąc mieszkańcy ulicy Zjednoczenia Narodowego będą czekali na nową nawierzchnię, zerwaną podczas prac wodno-kanalizacyjnych. Wcześniejsze rozpoczęcie zadania uniemożliwia zima.
Prace wodno-kanalizacyjne polegające na ułożeniu nowej sieci zostały ukończone w ubiegłym roku. Niestety od tego czasu nie udało się położyć nowej nawierzchni drogi przy ulicy Zjednoczenia Narodowego. Kolejny dziury w jezdni i wszechobecne błoto zostały nieco zniwelowane przez mróz. Mimo tego jadąc tamtędy trzeba uważać na zawieszenie auta. Za wykonanie zadania odpowiada firma Egbud, działająca na zlecenie spółki Wodnik.
W ramach projektu inwestycyjnego są pewne utrudnienia. Akurat tak wypadło, że prace instalacyjne zostały zakończone przed sezonem zimowym, natomiast odtworzenie nawierzchni jest dość trudnym procesem technologicznym z punktu widzenia pory roku, więc w tej sytuacji musimy poczekać do odtworzenia nawierzchni do wiosny. Po prostu nawierzchnia, którą nasz wykonawca odtwarzał dzisiaj, nie spełniałaby wymogów i nie byłaby przyjęta do odbioru przez M Z D I M, a poza tym nie spełniałaby też i wymogów takich komfortu jazdy. W tej sytuacji musimy to, z tym się wstrzymać do wiosny. Na wiosnę ta nawierzchnia zostanie odtworzona.
Skanalizowanie między innymi ulicy Zjednoczenia Narodowego było planowane od wielu lat. Dzięki funduszom unijnym udało się uzyskać spore dofinansowanie na tę inwestycję, która wchodzi w skład większego zadania, tak zwanej kanalizacji lewobrzeżnych Cieplic.
Zjednoczenia Narodowego jest takim, bym powiedział, ważnym elementem uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej w rejonie, my to nazywamy lewobrzeżnych Cieplic. To jest dość duży projekt i trudny z tego względu, że jest w zurbanizowanej części miasta. Wpięcie do budynków wymaga takiej, bym powiedział, współpracy trzech elementów. Inwestora, wykonawcy i, i, później, i później odbiorcy ostatecznego. Jeszcze raz chciałem powtórzyć jedną rzecz, że my wpinamy na własny koszt. To jest bardzo ważne, bo te sprawy techniczne udaje się szybko pokonać, natomiast no nie ma, że tak powiem, problemów natury finansowej, bo tym się zajmuje inwestor.
Całkowity koszt przedsięwzięcia wyniósł ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych, z czego pięćdziesiąt cztery procent stanowi dofinansowanie ze środków unijnych.
Komitet Obrony Dolnośląskich Linii Kolejowych podejmuje działania w celu przywrócenia pociągu relacji Jelenia Góra-Lublin. Działacze chcą, aby połączenie wróciło do rozkładu jazdy jeszcze w tym roku.
Codzienny pociąg relacji Jelenia Góra-Lublin kursował przez czterdzieści lat do roku dwa tysiące szóstego. Siedem lat temu częstotliwość znacznie się zmniejszyła, a podróżni mogą teraz korzystać z tego połączenia w okresie wakacyjnym. O zmiany w tym zakresie walczy Komitet Obrony Dolnośląskich Linii Kolejowych.
Staramy się o to połączenie już od ponad trzech lat, jednak niestety ze skutkiem negatywnym spółki kolejowe odmawiają, zarówno przewozy regionalne, jak i P K P Intercity, tłumacząc się, że nie ma takiej potrzeby, ażeby taki pociąg został uruchomiony. Wiemy o tym dobrze, że czas jazdy na odcinku Jelenia Góra-Wrocław w związku z modernizacją linii coraz bardziej się skraca. W tej chwili jest to około, dla pociągów pośpiesznych to jest czas około dwóch godzin i dwudziestu minut. Ludzie zaczynają wracać, potrzebują takiego połączenia.
Starania o przywrócenie tego połączenia kolejowego jak do tej pory nie przyniosły oczekiwanego skutku. W tym roku działacze podejmą więc kolejne kroki w celu połączenia regionu jeleniogórskiego i Wałbrzycha z Radomiem, Kielcami i Lubelszczyzną.
W tym roku postanowiliśmy wzmocnić nasze starania. Nawiązaliśmy współpracę z panią poseł Marzeną Machałek, która nas wspiera w tych wszystkich działaniach. W połowie kwietnia prawdopodobnie będzie organizowana konferencja tutaj w Jeleniej Górze. Zaprosimy przedstawicieli wszystkich spółek. Również włączyły się w to związki zawodowe działające przy przewozach regionalnych we Wrocławiu. Wspólnie wysłaliśmy pismo do pani prezes przewozów regionalnych Małgorzaty Kuczewskiej-Łaski o wydłużenie pociągu Interregio Lublin-Wrocław do Jeleniej Góry.
Działacze chcą, aby połączenie relacji Jelenia Góra-Lublin wróciło do rozkładu jazdy jeszcze w tym roku.
Oczywiście najlepiej by było, gdyby dojeżdżał codziennie, natomiast w najgorszym wypadku ferie, wakacje, dłuższe weekendy i święta od grudnia tego roku, czyli od wejścia w życie nowego rozkładu jazdy.
Apel komitetu popierają organizacje związkowe działające w Dolnośląskim Zakładzie Przewozów Regionalnych we Wrocławiu.
W ubiegłym tygodniu Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, w którym uznał zgodność tak zwanego janosikowego z ustawą zasadniczą. Nie oznacza to jednak końca dyskusji nad tą formą finansowego wsparcia.
Ustawa nakazująca bogatym samorządom przekazywania części dochodów biedniejszym regionom budzi wiele kontrowersji, także wśród parlamentarzystów. I choć Trybunał Konstytucyjny uznał, że Janosikowe nie narusza zasady równości, to dyskusja nad tą formą finansowego wsparcia jest nieunikniona.
Zdecydowana większość regionów korzysta z tego i to jest taki No powiedzmy bardziej sprawiedliwy, jeżeli tak możemy powiedzieć, bo y, zależy kto jest z której strony, jak się czuje, ale na pewno jest on bardziej sprawiedliwy, bo y, subwencje i dotacje, y, które jak gdyby wyrównują te y, nierówności, że tak się wyrażę, to jednak to jest za mało i one też w dużym stopniu pochodzą właśnie z tych pieniędzy od samorządów no, stosunkowo bogatych.
Jelenia Góra należy do tej grupy samorządów, które nie płacą janosikowego i z niego nie korzystają. Co prawda dotacje zasilające miejski budżet pozwoliłyby na realizację większej ilości przedsięwzięć, ale prezydent Zawiła zamiast janosikowego widziałby tutaj inną formę finansowania.
Zdecydowanie wolałbym zamiast systemu dotacyjnego zwiększenie naszych dochodów udziałów w podatkach na przykład. Czyli w podatku od dochodów osobistych, w których mamy częściowy udział, w podatku od C I T u, w którym mamy częściowy udział. Miasto Jelenia Góra nie potrzebuje dotacji. Zostawcie nam więcej podatków, które tutaj są i moim zdaniem to jest czas rozmowy, na rozmowę o całym systemie finansowania, a nie o problemy kapryśnych wielkich metropolii.
Najbogatsze samorządy przekazują w ramach janosikowego kwoty rzędu kilkuset milionów złotych. Problematyczne, jak mówi poseł Ryszard Kalisz, są nie tylko sumy przekazywanych pieniędzy, ale także to, w jaki sposób są one wydatkowane.
Dla mnie dużo ważniejsze jest to, żeby to były pieniądze znaczone. To znaczy, mówiąc umownie, żeby one nie szły na, na herbatki i kawki dla wójtów w biednych gminach, tylko na konkretne inwestycje. To byłoby fajne, gdyby w biedniejszych rejonach Polski wybudowano drogę, oczyszczalnię ścieków i byłoby powiedziane, że to za pieniądze z Warszawy. To tak jak kiedyś było, że cała Polska buduje Warszawę, a teraz Warszawa mogłaby budować całą Polskę. Tylko niech to będzie wiadomo, bo ja mam wrażenie, jako warszawiak mówię, że te pieniądze gdzieś uciekają i później nikt nie wie, co się z nimi dzieje.
Janosikowe obejmuje gminy, w których dochody podatkowe są większe niż sto pięćdziesiąt procent średniej dochodów podatkowych dla wszystkich gmin.
Jak nie paść ofiarą agresji, to główny cel warsztatów samoobrony prowadzonych w szpitalu M S W w Cieplicach, skierowanych do pracowników. Wybór sportu walki został już dokonany. To jiu-jitsu.
Zanim to się stało, dyrektor szpitala Elżbieta Zakrzewska chciała, aby personel mógł wybrać z kilku dyscyplin. Przeprowadzono więc pokazy między innymi karate czy boksu, jednak to jiu-jitsu zyskało największą aprobatę. Za tym wyborem przemawiało najbardziej to, że
Siła jest tutaj formą zbędną. Działamy na zasadzie anatomii i prafizyki. Czyli człowiek ma na sobie trzydzieści czterdzieści siedem punktów czułych. To są tak zwane te punkty, które dają nam przewagę.
I w tym momencie, yy, działając na przeciwnika, działamy na te punkty. Działamy to, gdzie przeciwnik może być niesamowicie zbudowany, wyjść z siłowni. Czy... I to pozwala nam mieć nad nim przewagę.
Zainteresowanie personelu szpitala jest spore. Na wczorajszym pokazie zebrane panie mogły zobaczyć, że nawet zwykła torebka może okazać się groźną bronią w rękach kobiety, o czym boleśnie przekonał się jeden z instruktorów.
Myślę, że y, przyda nam się to, dlatego że pracujemy w szpitalu, y, gdzie chorzy są y, w różnym stanie. Więc zdarzały się już takie sytuacje, kiedy musiałyśmy dbać o swoje bezpieczeństwo, więc chętnie skorzystam z takiej możliwości.
A czy pani trenowała wcześniej jakieś sporty walki być może?
Sporty walki nie, ale y, jogę.
Może być przydatna?
O, sprawność zawsze jest dobra w życiu.
Każda forma ruchu i spraw- sprawności przede wszystkim, bo to po, podwyższa nasze, nasze i poczucie bezpieczeństwa, i poczucie siły wewnętrznej. Ja nie mówię o wykorzystywaniu siły na zewnątrz.
A to nie... Nie bojałaby się pani w przyszłości użyć tego w razie konieczności takiej nagłej?
Mam nadzieję, że nigdy nie będzie mi to potrzebne.
Jak mówi Elżbieta Zakrzewska, takie treningi bardzo się przydadzą.
Oby się nie musiało przydawać, ale na pewno w przypadku prowadzenia dziennych oddziałów rehabilitacji psychiatrycznej i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla dorosłych, tam jest to konieczne.
W treningach będzie brało udział ponad dwadzieścia pielęgniarek.
Na cokolwiek zrobić. Nie musimy. Możemy się z tego tej pozycji wziąć. Idzie. Z kolegą. Spadł nam papieros, podnosimy. Wstajemy, włączamy. Nie ma problemu. Co chcemy, możemy robić.
Mały magazyn. W ten sposób można określić samochód, którym próbowano przewieźć kilka tysięcy sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy. Przemytnika zatrzymała Straż Graniczna.
Wysokie ceny wyrobów tytoniowych powodują, że przemyt papierosów, jak i krajanki tytoniowej za wschodnie granice wcale nie maleje. Część kontrabandy jest sprzedawana na terytorium Polski, pozostała przemycana dalej do krajów Europy Zachodniej. Tylko w ubiegłym roku na terenie województwa dolnośląskiego strażnicy graniczni kilkadziesiąt razy zatrzymywali przemyt o znacznej wartości. Ostatni miał miejsce w miniony weekend. Funkcjonariusze Sudeckiego Oddziału Straży Granicznej i Izby Celnej zabezpieczyli czterdzieści tysięcy sztuk papierosów. Towar pochodzący z przemytu przewoził mieszkaniec powiatu kłodzkiego. Podczas czynności okazało się, że w bagażniku sprawdzanego pojazdu znajduje się dwa tysiące paczek papierosów opatrzonych ukraińską akcyzą skarbową.
Podczas wspólnych działań funkcjonariusze zatrzymali czterdzieści tysięcy sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy skarbowej. Do ich posiadania przyznał się trzydziestotrzyletni mieszkaniec Nowej Rudy, a przewoził je w bagażniku samochodu osobowego. Towar o wartości ponad dwudziestu tysięcy złotych trafił już do depozytu Izby Celnej, która prowadzi dalsze czynności. Natomiast w myśl przepisów kodeksu karno-skarbowego mężczyźnie grozi kara grzywny lub kara pozbawienia wolności do lat trzech.
Najczęściej do kraju oprócz tytoniu trafia również alkohol bez polskich znaków akcyzy. Jest on potem sprzedawany jako markowe wyroby spirytusowe. Funkcjonariusze Sudeckiego Oddziału Straży Granicznej w ubiegłym roku zatrzymali alkohol, wyroby tytoniowe i samochody o łącznej wartości ponad siedmiu milionów złotych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym dzienniku. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na czwartek w regionie synoptycy zapowiadają pogodny dzień. Temperatura do południa od minus siedmiu do minus pięciu stopni. Ciśnienie tysiąc siedem hektopaskali. Wiatr słaby z południowego zachodu. Po południu temperatura od minus pięciu do minus trzech stopni. Ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr słaby z południa, nadal pogodnie.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.